Cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Remek i witam w kolejnym odcinku z Thunder Island Sezon drugi, ale szybko nawijam. <laughs> Zaczynajmy. W dzisiejszym filmie będę ścigał się z Szumim, kto szybciej w danym czasie zbierze więcej surowców, więcej wartych. Ten, kto przegra, ten przegrywa wszystko, a ten, kto będzie miał więcej diaksów bądź innej ważnej rudy, ten wygrywa wszystko. Poza tym Szumi zobaczy, jak domek wybudowałem, więc myślę, że będzie też fajna reakcja przy okazji na chatę, bo chata jest duża i fajna. I jeszcze nie jest gotowa oczywiście, ale będzie jeszcze fajniejsza. <laughs> Subskrybujcie kanał, by być na bieżąco, was kolejne filmiki nie ominęły. Codziennie wchodzą filmy przez jakiś czas, bo jak będą święta, to mam małą przerwę, tam króciutką tylko. Ale ogólnie wchodzą codziennie filmy. Wbijajcie na oczywiście m c kropka thunder island kropka p l, czyli na nasz serwer R P G, na którym właśnie gramy. Nie wszystkie questy zdradzam, bo nie chcę wam wszystkiego zdradzać, ponieważ zachęcam was do zagrania na naszym serwerze na wersji Minecrafta jeden osiem dziewięć. Wbijajcie. Tymczasem nie przedłużając, grajmy. Zobaczymy, kto będzie szybszy. A jest tutaj totalna losowość. Co jak co. Cześć, Szumiś!
Siema!
<laughs> eee, mój drogi, będę e, prosił cię o to, żebyś się teleportował do mnie za jakiś czas. Masz już Minecrafta włączonego?
Dobra, tak, już wchodzę na serwer, tylko sprawdzić jeszcze jedną rzecz.
<laughs> I nie, te, nie teleportuj się przez gwiazdę, nie teleportuj się przez gwiazdę, teleportuj się przez T P. O Jezu, ale daleki border jest na tej wyspie. Jezu, tyle miejsca jeszcze?
No właśnie jest, tak, no właśnie dużo jest miejsca na wyspie.
Nice. E, chcę nagrać twoją reakcję na domek, który wybudowałem. Jestem ciekaw, jestem ciekaw jak poradzi.
Dobra. To czekaj.
Ale on jest, oczywiście on jest niedokończony, to, to jest, to jest warte podkreślenia.
Okej.
Brakuje jednej ważnej rzeczy w tym domku, plus całej praktycznie kosmetyki, a w środku to w ogóle jest jeszcze nieskończone, nie? To jest dopiero początek.
Okej, ale z zewnątrz szkło jest?
Z zewnątrz na ogół, na ogół jest, no brakuje jednej <laughs> ważnej rzeczy, ale przyjdź i zobacz.
Z czego dachu?
Dachu brakuje, no. <laughs> Ale są fronty fajne i jest, że tak powiem, wyobrazisz sobie, jak będzie dach wyglądał.
<laughs> Dobra, uwaga. Gdzie, o, dobra, tutaj mogę patrzeć, nie widzę domku jeszcze.
<laughs> To poczekaj, nie obracaj się, poczekaj, nie obracaj się.
<laughs>
pięć sekund. Stary, z kluchą będzie reakcja. Dobrze, Szumiś.
O, baby.
Jesteśmy z kluchą gotowi na twoją reakcję. Look it out, bro.
O, Jesus!
<laughs> Ale...
Jak mówiłeś, że da- a jest dach! A nie, dobra, to jest tylko przód, <laughs> to jest tylko front.
Nie no, nie ma, nie ma. To są tylko... To są tylko fronty, brakuje całego dachu, bo jest skomplikowany, nie?
<laughs> Ej, zajebisty.
Ale jeszcze będzie wciul kosmetyki, wiesz. I tutaj będzie takie wejście główne, będziemy się musieli zmienić miejsce, gdzie się teleportujemy, jak lecimy na działkę. E, tutaj jest główny hall, który nie będzie magazynem jeszcze i tak dalej, tam te wszystkie skrzynki są. E, zaraz ci pokażę, bo pewnie już szukasz i nie wiesz, gdzie jest y, twoja skrzynka.
Moja ziemianka!
<laughs> Spokojnie, zaraz ci pokażę, gdzie ona jest, bo ją zlokalizowałem, gdy budowałem. E, ale nic nie wziąłem, widziałem tam dwa diaksiki.
Okej.
I słuchaj, i to będzie tak, że będzie dach na górze oczywiście. Czekaj, chodź na górę, ci pokażę.
Na, na dół będzie się schodziło do dużego magazynu, tam się będzie robiła ta przestrzeń.
O, czyli tam jest moja ziemianka.
Nie, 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 tam właśnie, znaczy gdzieś tam jest, ale mam, auć, do niej inne dojście niż tędy.
Patrz. Tu jest.
Eee, nie, nie po tej stronie. Chodź ci pokażę, chodź, chodź. Chodź do góry dirciakiem.
Nie.
Masz dirt?
E, kobla mam.
No, dawaj. A na piętrze do góry każdy będzie mógł zrobić swój pokój. No i tutaj te fronty widać, one się tak połączą, że te dwa fronty będą cisnęły w kierunku tego jednego z tyłu domu. No i z tyłu domu będziemy jeszcze tą wyspę rozwijali, bo ja tą wyspę troszeczkę podnosiłem i w ogóle, żeby było ładnie.
Mhm.
I w tym domku, żeby się pięknie mieszkało. I w tą stronę będziemy tą wyspę też na pewno jeszcze rozwijali, żeby ona była dłuższa, szersza, fajniejsza, bo no farmę, wiesz, jakieś góry nawet możemy jakieś lekkie porobić, jeszcze jakieś inne budynki, jakieś inne tam kondygnacje.
No, trzeba fajną farmę zrobić tutaj.
A twoja, moi, mój drogi, yy, skrytka jest tu, come on.
Ziemianka to jest.
Dawaj, chodź do ziemianki, ja ci pokażę, gdzie jest ziemianka. Pa. Kop tutaj na środku. Czekaj, chyba nie dokładnie tam, gdzie stoisz. A nie, dokładnie tam, gdzie stoisz.
No, tutaj jest. Więc git.
<laughs>
O nie, zasypane całe.
No, musiałem tam co, co, co nieco porobić. W sensie ja tylko to zamknąłem tą ścieżką, ale wszystko tak jak było, tak jest.
Dobra, czekaj.
Nic nie ruszałem.
Są dwa dia-, diaksiki moje?
Ja nie wziąłem, ja nie wziąłem. Wszystko jest, wszystko masz. Dobra, mój drogi. Robimy sobie, robimy sobie zaraz tego.
Brakuje mi tu jednego kobla.
Robimy sobie zaraz jeden wielki wyścig zbrojeniowy, surowcowy. I wygrywa ten, który zgarnie w ciągu piętnastu minut czy dwudziestu, jeszcze zobaczymy, największą ilość zajebistych itemków i wartych dużo rud różnych. E, I będziemy to robili...
To idę kilofy zrobić już.
Tak, ale to musimy mieć, musimy mieć srebrny kilof, nie, uż, nie zużyty, znaczy zużyty może być trochę, bo to już nie no, w piętnaście minut to będą z dwa kilofy jak nic. Żelazne.
No, ze, ze trzy zużyjemy na tym.
Może nawet z trzy, no. To sobie przygotujemy po trzy kilofy. Um, I jeszcze jest jeden aspekt, bo na serwerze mamy coś takiego jak atrybuty, nie? I ja mam w atrybutach yy, do szczęścia przypisane trzy.
To czekaj, ja mam czwarty poziom.
Albo dopiszę z...
Nie, ja sobie po prostu wrzucę do atrybutów.
To ja te... A mogę sobie już czwarty wrzucić?
Do tego.
Masz, masz cztery punkty do, do wydania?
Czekaj, już zobaczę. Tak, mam cztery punkty. Na zdrowie.
O no, kluseczko.
<laughs> Na zdrowie.
Kichnąłem, no. Kichnąłem sobie, no. Jezus, klucha, zaplątałaś się w kabelku. Dobra, szczęście cztery punkty. Masz cztery punkty w szczęściu na pewno?
C mam.
Dobra, to teraz musimy albo kupić, albo no najlepiej byłoby chyba wydobyć.
Ja mam, ja mam trochę żelaza.
Masz to żelaza? Czekaj, ktoś też tam miał żelazo z tyłu jeszcze, sprawdzę.
W skrzynce mam.
I przygotujemy sobie po trzy kilofy, żebyśmy mogli yy, polutować.
To przygotuj sobie więcej. Tak. A, czekaj, ja mam tylko sześć żelaza.
Albo nie, okej, tu są cztery żelaza. Może, stary, no to miejmy po dwa kilofy. I te dwa kilofy będą wyznacznikiem końca wyścigu. Co ty na to?
No, czekaj.
A, jeszcze dwa żelaza potrzebuję.
O, idealnie. Ja mam dwa kilofy. Dwa czyściutkie, niezużyte kilofy.
No ja też.
I oczywiście bez enchantów, bez niczego.
Ja też.
Ten jeden, który mam zużyty, sobie odstawiam.
Tak.
Robię sobie jeszcze miejsce w ekwipunku, bo będzie dużo.
Ja mam cztery, więc jak ci najwyżej braknie, a szybko się zużyją, to po prostu ci dam jednego.
Dobra. Dobra, mam tylko jedzenie i kilofy, czyli to, czego potrzebuję na ten wyścig zbrojeń surowcowych.
Aha.
Dobra, ja jestem już w magicznej kopalni, czekam na ciebie na T H pięć. dwa tysiące graczy. Panie i panowie, wbijajcie na m c kropka thunder island kropka p l. Mm, gramy. Ja wszystkich questów też nie zdradzam, bo zdradzić wszystkie questy byłoby bez sensu, dlatego że sami możecie grać, sami możecie sprawdzać całą tutaj przygodę i sami możecie to przechodzić, dlatego bawimy się w takie rzeczy jak budowanie albo chociażby wyścig zbrojeń surowcowych w magicznej kopalni, w którym mamy e, bezpieczny drop surowcowy, a nie na survivalu, bo na survivalu jest niebezpiecznie.
Z moim głupim szczęściem coś czuję, że wy...
Właśnie, przecież ty miałeś takie szczęście ostatnio, czemu ja z tobą walczę o to? Ja pierdykam.
Nie wiem.
Ale ładna zbrojka, proszę bardzo. Ja mam thunderową. Z grzmotem. Krasnoludzka kopalnia. Tutaj tego trzeba ku-, kuraka zostawić. Kurak, idź w piździec, wyłączam cię. Zapomniałem, że ty jesteś totalnym fartem w tym kopaniu, więc mogę to przegrać. Jestem ciekaw w ogóle, ile na tych dwóch kilofach wykopiemy rudy. Bo drop jest mały, jest bardzo erpegowo.
No.
Kurde, mogłem jednak mieć kurczaka.
Idziemy do tego samego miejsca? Chodź.
Gdzie?
Czekaj, bo tutaj są ludzie, tu są ludzie, chodź. Dobra.
Startujemy w... Ale chodź, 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 chodź. Wystartujemy w jednym miejscu razem i leć se gdzie chcesz, każdy ma już swoją taktykę i teorię.
Dobra.
Proglerek mi dał dwa steki. Szumi, masz jednego, trzymaj. Czyli mamy tak, mamy dwa kilofy, mamy jedzonko i... i tyle. Będziemy zaczynali. I bi-, bijemy, aż skończą się kilofy. Obydwa. Ale też na wszelki wypadek ustawię odgórnie jeszcze, y, stoper. Dobra, mój drogi. Are you ready?
I am ready.
You are ready?
Ready to rumble.
Ready to rumble. Nie potrafię tak jak ty.
Jestem gotowy, dawaj, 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 dawaj.
Ja też jestem gotowy. Uwaga. Jeszcze stój w miejscu, uwaga. Dobra, piętnaście minut.
No to i tak jest lepiej.
Uwaga, trzy, dwa, jeden, go!
Ej, czemu idziesz w to samo miejsce?
Spadaj! To jest moje miejsce!
To jest moje miejsce, ja tu byłem, stąd przyszedłem.
<laughs> Mam już lapis! Mam już lapis, stary! Bo wiesz, potem tą wartość musimy sobie policzyć, co ile jest warte, nie? No chyba, że będzie miał, wiesz, dwa diaksa, ja zero, nie?
Hmm.
Albo odwrotnie, ja dwa diaksa, a ty zero. Stary, mam już węgiel, lapis. Masz w szczęściu cztery wpisane?
Tak, tak.
Dobra. <laughs> Dwa lapisy. Dawaj na bieżąco, jakby coś będziesz wiedział. O, i żelazo.
No, no mam, mam lapis też już.
Uuu, przoduję, przoduję. Jak ci się w inwentory pokaże k-, kobl, to go wywal, żebyś widział surowce na pasku, żebyś monitorował, ile ich masz.
Tak, tak.
Ja pierdykam. No nie no, zasłania mi tu jakiś typek. Spadaj, spadaj, spadaj stąd!
Mordo, jak przez ciebie przegram.
Wyłącz sobie graczy.
Już nie mogę, już nie mogę na to tracić czasu, stary, każda sekunda się liczy.
<chuckles> No ja już nie mam połowę kilofa prawie.
Ja jedna czwarta, jedna trzecia. Nie, nie może być połowę. Musisz mieć tyle samo co ja, masz przecież ten, srebrny zwykły.
No, no. No, no mniej więcej, no.
Chyba że kamiennym bijesz.
Nie, nie, nie.
<laughs> Stary, dwa, dwa lapisy, dwa węgle i dwa żelaza.
No czemu bijesz w tej samej miejscu co ja?
<laughs> I chodzą za mną te ciuliki!
No wiem.
Spadać! A, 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 a. Gdzie jest ruda? To jest ruda. <gasps> Mam diaksa, stary! <laughs>
Nie.
Tak!
Serio?
Mam diaksa! Co jest grane? Ale mam farta! O chłopie! Bo wywaliłem kobla z tego inwentory, które, które widzę na wierzchu. Wywaliłem kobla, żeby zobaczyć, czy mam jeszcze jakieś inne, diak- inne rudy. I patrzę, miałem diaksa w środku.
A może oni ci go rzucili pod nogi?
Właśnie, ale nie, to sprawdzimy na nagraniu, sprawdzimy na nagraniu. Ale wątpię, widziałbym to, bo cały czas biegam, więc bym tego nie zebrał. Eh, no przestańcie mi tu kopać!
Ej, no czemu cztery osoby kopiemy w jednym miejscu?
Progelerek. Mi tak samo. Mi tak samo to przeszkadza teraz.
Dobra, ja stąd idę.
O, tracisz czas, mordunio.
Nie, bo sobie wykopię jeszcze po drodze przy wyjściu. <chuckles>
Dobrze. Czemu oni przyszli za nami? To, to było nietaktyczne.
Nie wiem. No.
No a nawet gdybyśmy ich ukryli, to byli tą rudę bili. No kuźwa, biją tu wszystko. O, szmaragd, co? <laughs>
Nie, serio?
Stary szmaragda! Szmaragda wydobyłem! Czaisz? <laughs>
Ja nie mogę, no jakie ty masz szczęście.
Stary, ale fart!
No ale dobra, ostatnio mi, szczę- ostatnio mi szczęście dopisało, więc...
Ja pierdolę, ale szmaragd, stary? Przecież on jest teraz tak bardzo rare, że to jest hit. Dopiero teraz mi się zużył kill off. Co się stało?
No ja już mam drugi kilof.
Ja pierdykam, stary, co jest? Ale jajca, ale jajca. Nie wierzę w to. Muszę potem sprawdzić, ile było szans na to, że szmaragd wydobędę. Jaki fart. Ej, normalnie, wiesz. Nie, ej, nie, kuźwa, wypad, nie chcę twojego lapisu. Wypad. Mogli mi rzucić, no bo ten jakiś pro, progrelek chce być fajny i mi daje itemki. Dzięki, Mordunie, ale się ścigamy. Ja wiem, że ty tego nie wiesz, ale w każdej normalnej sytuacji wziąłbym ten szmaragd, nie teraz.
<laughs>
<laughs> Ja wcześniej dostałem stary diaksowego, diaksowego miecza od kogoś. Nie pamiętam tylko nazwy gracza.
No wiem, ja dostałem kilof e, wczoraj wieczorem.
No, diaksowy?
Sobie wszedłem. Tak.
Najsik. No, bardzo mili są gracze. Znów lapis, nice. Nie wiem, ile diaksów musiałbyś mieć, żeby szmaragda wyprzedzić.
No.
Trzeba byłoby to policzyć. Nie pamiętam tej ekonomii, teraz trzeba będzie sprawdzić, ile to jest warte. Znów lapis. Ile masz lapisu?
Trzy.
O kurde, aż sześć.
<chuckles>
Nie no, ten szmaragd to już praktycznie mnie tak wybił na zwycięstwo, że to jest hit.
No.
A diaksa nie ma żadnego?
Nie.
No też jestem ciekaw, czy mi go dali, czy sobie go wykopałem. Pierwszy mi się chyba skończy kilof, a potem czas.
No mi też tam... Nie wiem, złota też mi się, nie wiem ile mam, ale pokazały mi się... Nie patrzę na czat cały czas, bo się staram...
Ta.
Staram się nie pominąć żadnego bloku, no ale ja zaraz kilof mi się kończy. Jak chcesz, to mam jeszcze dwa.
Ta, mi też się już kończy. Nie, nie, nie. Do, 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 do skończenia.
Mam szmaragd! Mam szmaragd!
Masz szmaragd?
Mam szmaragd!
Co?
Mam szmaragd! Mam szmaragd!
Nie, nie. O co ty pieprzysz, stary?
Serio, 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 serio.
Co ty gadasz?
Czekaj. Kopię dalej, kopię dalej, szybko, diaks, szybko, diaks, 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 albo drugi.
Ja pierdykam. A mi się, mi się kończy teraz czas. Ej, to jeśli ten diaks jest fejkowy, to jestem w dupie.
No nie, niekoniecznie masz więcej pewnie lapisu, żelaza i tak dalej.
O kurde, co jest? Szybko, szybko, szybko.
Jezu, jakby mi teraz drugi emerald poleciał.
Ja pierdykam. O, kolejny lapis, kolejny lapis.
No, nie, nie ma, nie ma, nie mam kilofa, nie mam kilofa.
Już się skończył? Ja mam jeszcze ostatnich kilka, kilka tych, kilka dropów.
Tak.
To tepnij się do mnie. Zobaczymy, jak coś wypadnie, to będziemy mieli teraz, wiesz. Ale kurde, to jesteśmy mega na podobnej pozycji. Chyba że jakiś turbo drop jest, ja nie wiem.
Nie, wczoraj był tur-, turbo drop.
Wczoraj był turbo drop, tak.
Tak.
Wczoraj czy przed... Nie, na, na starcie o dwudziestej trzeciej był chyba turbo drop. I... Bo sobie gracze wywalczyli z tego, z pierwszego sezonu. A kończy mi się już ten kilo, chyba jeszcze nie jest. Pięć... Pięć hitów mam. No jeszcze więcej. Jezu, biegają za mną cały czas i mam wrażenie, że cały czas uważam też, czy mi czegoś nie dają, ale to normalnie bym...
No wiem, wiem, blokujący trochę.
Ten diaks tylko, tylko ten diaks jest do zweryfikowania. Resztę dużo wykopałem, te lapizy i wszystko to było.
No ale możliwe, jak ostatnio nie wykopałeś Diaksa, ale Diaks i Emerald na tak krótkim tym to jest...
Kurde, ale... O! Zepsuło mi się, zepsuło. No bardzo stary fartowo. Mam tak, mam cztery złota, cztery żelaza, dziesięć węgli, siedem lapisu, jeden diaks i jeden szmaragd.
No.
Chodź do tej skrzyni, to jest do tej skrzyni. Mamy tak. Mamy szmaragd i daj po lewej stronie. Albo daj, daj do lewej strony i tak, i tak, tak samo na równi, zobacz.
To...
Pionowo.
Nie no, wygrałeś, stary.
Żelazo. No, wygrałem chyba. A gdzie masz szmaragd?
Wygrałeś.
A, jeszcze, o, o, ten, redstone, zapomniałem, że istnieje. Czyli tak, masz jednego szmaragda, masz pięć żelaza, masz y, redstone i masz trzy lapizy. A, jeszcze złoto. I trzy złota.
No wygrałeś, kurde.
Okej, no za, nie, nie, ale to zależy, to za, okej, akurat <laughs> a mi dasz mi, czyli emerald będzie mój, jeśli, jeśli diaks jest rzeczywiście e, e, wy, wy, to wykopany przeze mnie, bo jak nie jest wykopany przeze mnie, to Sterman tak. I wtedy już albo lapis mi podbije cenę tutaj, masz,
No lapis się raczej podbije, chyba że nie wiem ile redstone jest warty.
ale masz jeszcze redstone. Poczekaj, dobra, to muszę przerwać nagranie, sprawdzić, muszę sprawdzić, czy ten, czy ten, czy tego diaksa wykopałem, bo od tego wszystko zależy.
Ale on nie jest chyba, on nie jest chyba dużo wart. Chwila prawdy.
Żelazo. Jest diament, wykopałem go!
Patrzę jak...
Jest normalnie.
Kurde.
<laughs> Czyli mój, czyli twój emerald jest mój!
No.
Ale fart, stary, ja pierdykam. Ale fart.
Nawet mi nie mów.
Czyli teraz tak, wykopałem sobie sam, ale jaki w ogóle drop zajebisty, dwa szmaragdy. Szmaragd, diaks, siedem la- lazurytów, cztery żelaza i cztery złota są moje. A od ciebie mam <laughs> szmaragd, trzy lapizy, pięć rud żelaza, trzy rudy złota i jeden redstone.
No. Ty, ale jak wchodzę w drop menu...
No. <laughs> Już sprawdza, co?
Ej. Mi go ktoś rzucił.
Tego emeralda?
No.
Ale co, skąd wiesz?
No bo wchodzę sobie w drop menu, masz statystyki, jak wejdziesz sobie w menu gwiazdy, w prawym górnym rogu masz drop i patrzysz sobie na kopalnia, drop surowców i mam diament dwie sztuki, czyli to, co wcześniej wykopałem i mam na emeraldzie zero sztuk.
No jestem, no. Jest drop? Ta. O kurde, czyli ktoś ci go rzucił.
<laughs> No, ktoś mi go rzucił.
Czyli, czyli w ogóle, czyli nie byłeś, czyli nie byłeś na tym, nie byłeś yy, yy, w ogóle blisko. Ja mam wykopanego tego diamenta, którego wykopałem pierwszy raz.
No.
Szansa jest zero przecinek zero osiemdziesiąt siedem procent, ale mam zboostowane razy zero przecinek dwa. Na szmaragd jest zero przecinek zero zero pięć procent i wykopany jest? Ale fart.
No.
Ale fart w takim razie. Ale to gdybyś ty ten y, szmaragd rzeczywiście zdobył, to to byłby w ogóle stary taki fart, że to już jest hit.
Nie, bo szmaragd, szmaragd chyba kosztuje dwadzieścia tysięcy, jeśli kosztuje faktycznie tyle samo, co poprzedni.
Kiedyś kosztował, poczekaj, teraz to sprzedam, bo ja nie potrzebuję szmaragdu. Górnik! O, mam questa u niego, o nie. A mogę teraz...
Ja nie mam.
O, ale, be... ale mogę to ten.
Emerald.
piętnaście tysięcy emeralda. No to tak.
Ale to jest zakupu.
A, to jest zakupu, a sprzedaży? pięć tysięcy pięćset?
Pięć i pół tysiąca.
No dobra, niech będzie. P P M. pięć tysięcy pięćset, sprzedaj. Sprzedaj. Czyli mam dwa. Co z tego, że go dostałeś? Było, wiesz, konkurs polegał na tym, że wygra, wygrywa wszystko, więc wiesz.
Tak.
Ehm, no cóż, mordunio. Eee, teraz tak, czy mam już jedenaście tysięcy zebrane? Z lapisu teraz sprzedaj wszystko za siedemset pięćdziesiąt. jedenaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt. Redstone y, sto pięćdziesiąt, czyli jedenaście tysięcy, jedenaście tysięcy dziewięćset już mam.
Lapis ile?
jedenaście tysięcy dziewięćset i złoto jedenaście tysięcy, dwanaście tysięcy sto osiemdziesiąt. dwanaście tysięcy sto osiemdziesiąt jest na plusie po tym naszym y, zawadiackim konkursiku. <laughs> No dobrze poszło.
Nice.
Dobrze, moi drodzy, to wszystko w tym odcinku.
Nice.
Jeśli chcielibyście więcej takich wyścigów zbrojeń surowcowych, czy może wyścigów...
Ej, ale czekaj, sprzedałeś mojego emeralda, którego ja dostałem.
No ale stary, wygrywa wszystko. <laughs>
<laughs> Ale ja go dostałem, ja go nie wydobyłem.
<laughs> Nieważne! Miałeś go, że tak powiem, był, był brany pod uwagę w konkursiku.
Oj.
<laughs> Wiesz, gdy, a ja, gdybym ja dostał na przykład tego diaksa, to też bym ci go oddał, bo wygrany zgarnia wszystko.
O. No okej. A sprzedałeś te diaksy?
<laughs> Teoretycznie... Nie, diaksów nie. Mam tylko przy sobie jednego.
O.
Czekaj, dlaczego jednego? Aha, bo tylko ja miałem diaksa jednego. No, także panie i panowie, to wszystko w tym odcinku. Jeśli chcielibyście więcej takich wyścigów zbrojeń, to zostawiacie łapki w górę, subskrybujcie i wbijajcie na Thunder Island, by sami poczuć R P G owy klimat na naszym serwerze. Dzięki, że oglądaliście. Yo!
Trzymajcie się, papa, pa, miłego wieczoru i wesołych świąt.
Cześć!